Szukamy osoby, która zje tego hot doga za trzydzieści sekund. Jeżeli pan zje tego hot doga za trzydzieści sekund, dostanie pan dowolną pozycję z menu. Chce pan uczestniczyć w takiej akcji?
Nie no, spoko. No.
Dobra, to trzyma pan to. trzy, dwa, jeden. dwadzieścia pięć sekund nam zostało. <laughs> Ale spoko, spoko, no najważniejsze to dać radę, by wygrać nagrodę z Białego Nalewu. Dowolna pozycja. dziewięć sekund.
Zostało?
cztery, trzy, dwa, jeden, zero. O nie.
Zajebisty hot dog. Nie da rady za trzydzieści sekund.
Kolejnej osobie ile powiemy sekund, żeby ona zjadła?
No minimum minutę.
To dajemy kolejnej osobie, dajemy minutę. Kolejna próba. Taki sam hot dog, ale trzeba go zjeść w jedną minutę. Powiedziałeś nam, że zjesz tego hot doga.
Raczej dam radę.
To trzymaj na razie.
No.
trzy, dwa, jeden, akcja. Będę ci mówił, ile jeszcze zostało ci sekund. Jeszcze mamy czterdzieści sekund. Zostaje nam dwadzieścia pięć. <gasps> Nie no, super. Powiem ci, że my to mamy. Dostajesz prezent od Białego Nalewu. Dowolna pozycja, więc możesz sobie teraz pójść i wybrać to, co chcesz. Co ty wybrałeś?
Wziąłem sobie cydr, bo stwierdziłem, że muszę przepić tego hot doga po prostu. Ale dobry był bardzo, ale trzeba przepić.
Wybrałeś cydr z Białego Nalewu jabłkowo-gruszkowy.
Cydr gruszkowy. Tak, grusz...
Jesteś zadowolony z współpracy z nami?
Tak, jestem zadowolony. Tak.
Mamy zwycięzcę. Wybrał sobie cydr gruszkowy, zjadł i fajnie, no, czyli uda się zjeść hot doga z Białego Nalewu w jedną minutę. Zapraszamy do Białego Nalewu.